Cześć, tu Forest, a to są takie krótkie informacje. Chciałbym tu powiedzieć tylko jedną ważną rzecz, że postanowiłem zrezygnować z kręcenia Let's Play z PC-ta. Będę kręcił tylko Xboxa, jak sobie uzbieram na porządną kartę telewizyjną. A Let's Play z gier będę nagrywał tylko i wyłącznie razem z Mr. Alexinho na naszym wspólnym kanale. Będą to gry najprawdopodobniej Day of Defeat, jak sobie ją też kupię, League of Legends. No i to chyba wszystko. Mieliśmy tam kiedyś plany jeszcze zrobić fabułę, ale to tam nie teraz, bo chciałem tylko powiedzieć, że koniec Let's Play. Na moim kanale będą się teraz pojawiać głównie ewentualnie gameplaye z gier, tylko gameplaye i głównie poradniki z Gimpa, z Camtasia Studio i z Sony Vegasa. Tak więc to będzie teraz głównie kanał poradnikowy i gameplayowy, bez żadnych let's play, tylko na kanale Alex and Forest. Tak więc subskrybujcie mnie, Mr. Alexinho i nasz wspólny kanał Alex and Forest. Komentujcie również te trzy kanały i łapkujcie w górę również wszystkie filmiki na tych trzech kanałach. Narka. Życzę te trzy kanały. <laughs> Dobra, narka.